Dzień dwudziesty ósmy i Tomasz pyta, <laughs> to pytanie mnie rozbroiło. Czy mówisz tak na co dzień? Czy jest jakiś specjalny tryb mówienia podczas nagrania, czy lektorzy po prostu mówią tak na co dzień? Zawsze mnie to ciekawiło. I tak i nie. Ja na co dzień mówię w sposób, który wiele osób uważa za przesadnie poprawny. Myślą, że ja bardzo się staram, żeby tak mówić, że ja jestem napuszony. Nawet czasem w opiniach, recenzjach moich kursów widzę, że ja mówię w taki trochę reklamowy sposób cały czas i że mówię w sposób, który jest właśnie taki przesadnie poprawny, ale, ale to, to nie do końca tak. My jesteśmy po prostu przyzwyczajeni na co dzień do tego, że większość ludzi wokół nas mówi niepoprawnie, fafluni i generalnie mówi na odwal po prostu. I teraz, kiedy pojawia się ktoś, nie mam tutaj na myśli mnie w ogóle, kogokolwiek, kto zaczyna mówić w taki sposób, w jaki język polski <laughs> powinien brzmieć, to, to brzmi dla nas trochę mało naturalnie, to brzmi dla nas trochę dziwnie. Czy ja mówię na co dzień tak, jak nagrywam przed mikrofonem? Nie. Na co dzień mówię właśnie trochę mniej precyzyjnie, trochę mniej dokładnie. W czasie mówienia do was tutaj, w czasie mówienia w filmach na kanale, ja, ja wcale nie czytam po lektorsku, ja nie mówię po lektorsku, ja czasem trochę inaczej akcentuję, ja czasami trochę, trochę coś na przykład pochylę, jakieś samogłoski. Mówię w taki sposób, w jaki komunikuję się na co dzień. Kiedy zaczynam czytać lektorsko, zaczynam brzmieć całkowicie inaczej. Zaczynam brzmieć dużo precyzyjniej, dużo bardziej wyrównuję na przykład iloczas, długość wybrzmienia poszczególnych sylab. Do tego wszystkiego zupełnie inaczej moduluję głosem, zupełnie inaczej przykładam się do wybrzmienia każdego słowa, które wypowiadam. Wszystko staje się dużo precyzyjniejsze, a przez to dużo bardziej zrozumiałe. Natomiast wiadomo, że gdybym w taki sposób chciał prowadzić kanał, no byłoby to niestrawne na dłuższą metę. I ja to rozumiem, ja mam tego świadomość. Także są jakby dwa tryby, one są do siebie zbliżone, ale no też trzeba mieć świadomość tego, że lektor, przeciętny lektor nie potrafi na co dzień mówić na odwal, nie potrafi mówić na co dzień tak, jak większość Polaków mówi. My nie jesteśmy w stanie mówić w taki sposób, żeby się nie dało tego zrozumieć, bo po prostu to, to jest dla nas bardziej męczące niż faktycznie mówienie poprawnie. Nie umiem tak, no sorry, no nie umiem tak i, i większość lektorów, których znam, też tak nie umie. Nawet kiedy rozmawiamy ze sobą po prostu przy piwie nawet, no to <laughs> nawet pomimo piwa ta mowa jest bardzo precyzyjna, perlista i bardzo dokładna. No to, to jest, to jest w pewien sposób wymóg tej pracy. Jeśli na co dzień mówimy poprawnie, to jest dużo łatwiej mówić poprawnie, kiedy siadamy przed mikrofonem, prawda? No, także nie, nie staram się absolutnie w czasie prowadzenia na przykład właśnie konsultacji, czy materiałów na kanał, czy kursów, nie staram się za wszelką cenę mówić bardzo poprawnie, to jest normalna komunikacja w taki sposób, w jaki normalnie codziennie rozmawiam z ludźmi.
Mam nadzieję, że na to pytanie odpowiedziałem, być może zaskakująco trochę, ale tak faktycznie jest, no przynajmniej z moich obserwacji. Jeśli spotkaliście się z czymś innym, jako lektorzy na przykład, to też napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekaw waszych spostrzeżeń. No a my widzimy się już jutro, oczywiście o osiemnastej. Do zobaczenia, pa!